Siemaneczko, gdzieś tak spontanicznie bloga nakręcę krótkiego. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Zabiorę Was za chwilę do parku. Jesteśmy w Londynie, w dzielnicy Hackney. Pomału te restrykcje są luzowane, aczkolwiek nie jest jeszcze tak jak w Polsce, bo w Polsce to jest już lepiej niż tutaj w Anglii, bo w Anglii praktycznie za dużo się nie zmieniło. Można wychodzić, można ten exercise robić, uprawiać sport i tak dalej, nieograniczoną ilość. W środkach transportu zalecają, żeby używać tych maseczek i tak dalej. Na ulicy nie trzeba chodzić w maseczkach, ale wiadomo, dużo jest pozamykanych sklepów typu takie tak zwany no essential, czyli wiadomo, spożywka, coś tu mi nie chcę złapać ostrości, coś, spożywka, wiadomo, leki i tak dalej, to jest wszystko otwarte, nie, jakiś tam take away, jedzenie, restauracje na wynos też są niektóre pootwierane, ale wiadomo, dużo sklepów jest pozamykanych, dużo restauracji, wiadomo, puby, kina, shopping center, galerie handlowe i tak dalej. To jest wszystko pozamykane. W czerwcu ma się to troszeczkę pozmieniać. Od połowy czerwca dużo z tych sklepów zostanie otwartych. No ale trzeba nam jeszcze poczekać troszeczkę, bo wiadomo, że Anglia wprowadziła te obostrzenia później niż Polska. Polska wprowadziła znacznie wcześniej ten tak zwany lockdown. Gdzie Polska prowadziła lockdown, to jeszcze można było normalnie funkcjonować. Także to wszystko się odbywa stopniowo. Ludzie już troszeczkę, jakby to powiedzieć, dostają pierdolca trochę, nie? Przez to siedzenie w domu, także już coraz więcej ludzi na mieście. Ruch jest praktycznie tak jak normalnie by był po prostu, jakby nie było tego lockdowna. Dobra, wyjdziemy z samochodu. Zobaczymy, pokażę wam.
Przejdziemy się do parku. No, jest ciepło. W ogóle jak na złość, jak jest lockdown, to jest praktycznie codziennie gorąco, słońce. Także pogoda jest elegancka. No, ludzie się śmieją, jak minie ten cały lockdown, to zacznie padać. W Anglii pewnie, znając życie. Dobrze, idziemy na drugą stronę. Chyba jak się przejdziemy. Mam nadzieję, że wy tam sobie jakoś dobrze radzicie. Ogólnie nie ma tragedii. Ja pracuję, jeżdżę, wożę ludzi. No ale już widać, wygląda to troszeczkę inaczej niż wyglądało wcześniej, nie? Już chyba takiej paniki nie ma, jak było, że ludzie panikowali i tak dalej. Wiadomo, wszędzie zalecają ten social distance, 2 metry. No ale nie wszędzie to jest przestrzegane. Dużo osób wyjeżdża nad morza i tak dalej. Tam jest dużo więcej osób i czasami jest w ogóle problem zaparkować samochód. Dobra, jesteśmy już w parku. Postaram się tutaj z boku iść troszeczkę. Także idziemy tędy. Hackney. Przejdziemy kawałek dalej. Bo nie chcę być chamski i ludzi chamsko filmować, ale chciałem pokazać po prostu, jak sobie ludzie radzą, nie? W czasach tej zarazy, zarazy, nie zarazy, jak tam to zwą. No i sobie po prostu siedzą, nie? Na trawce. Przejdziemy kawałek dalej. Tam, gdzie jest troszeczkę mniej ludzi. Także dużo osób sobie tutaj w parku siedzi, jakieś pikniki, coś. I tak jak z tego co widzę, no tutaj nie ma za bardzo tego social distance. 2 metry. Różne grupy siedzą i tak dalej, ale różnie, różnie to wygląda.
Usiądziemy na ławce na chwilę. Także ładna pogoda, cieplutko, a godzina już taka wieczorna. Także tak to tutaj wygląda. Widzimy troszeczkę, ten park jest zapełniony. Ludzi dosyć sporo jest wszędzie. Tak tutaj wygląda właśnie w Londynie, w Hackney, w jednym tutaj z parków, moi drodzy. Także ja w klapeczkach jestem, cieplutko. A tak, tutaj się ludzie gromadzą, siedzą, spędzają sobie miło, fajnie czas. Także jest dosyć busy, jak to mówią. Czyli jest ruch, jest ruch. Kurwa, ile można w tym domu siedzieć, nie? No. Także to, co tam w tym radiu opowiadają, w tej telewizji, w tej gazetach piszą, to trochę się mija z prawdą, myślę, bo straszą ludzi, a ludzie już coraz bardziej widzą, że to nie jest tak, jak było, nie? Na początku to kurde, pamiętacie, jak ludzie kupowali jedzenie tonami, papier toaletowy, kurde, wszystko, jakby zaraz, nie wiem, wojna miała przyjść, ludzie się wystraszyli. O i tutaj, jak się idzie, coś nagrywa, to trzeba uważać, bo ta dzielnica jest troszeczkę taka niebezpieczna i czasami może mi ktoś telefon zwinąć. Gumę wyrzucę, bo tak z gumą w buzi, zaraz mi powiecie, że jestem niekulturalny, kurczę. No, ludzie na rowerkach sobie jeżdżą. Elegancko. Także jest ruch dosyć sporawy. Nawet widzę, jakaś chyba restauracja jest czynna. Także gdzieś idziemy już z powrotem. Tylko tak na chwilę. Mówię na spontanie, chciałem wam pokazać, jak to wygląda w tym parku. Jeszcze zaraz chwilkę sobie zerkniemy na szybko. Zobaczymy tutaj, żeby tak to wygląda. Tam jest park, trochę ludzi. Także łapka w górę i do siego odcinka następnego. Narka.